McCann had a theory about everything. What would he say about the horrors that surround me? The horror I have become? I have come this far, and I can see the beginning of the end. But whose end will it be?
No, to gramy dalej. Nasze zadanie dotrzeć do oddziału, tak? No. Tutaj na początku od razu, jak widać, shotgunik. No i będzie krótka scenka. Trochę podła, młodsi gracze jednym okiem.
I'm telling you, I don't know the codes. They're automatically changed in a level 4 lockdown.
No i tych dwóch szmaciarzy trzeba załatwić. Oni się tam na dole kręcą. Można to zrobić dosyć prosto. Na tą kratkę możecie skoczyć, ona się nie załamie, dopiero jak w nią uderzycie. Czekamy na odpowiedni moment. Mając dwa shotguny, powinno pójść nam szybko. Dobra. Dobranoc. Cześć, żołnierzyku.
You must find the backup comm station at the base of the stairwell. It's our only link topside. Go get help. Tell them that...
Aha. Ech, no dobra, w tym pomieszczeniu interesują was dwie rzeczy. Pierwsza to dokumenty do zeskanowania. A druga rzecz to drzwi, które otwieramy za pomocą tego kontrolera teraz. Tam, tam, tadam, tadam. Whatever. Dobra, nieważne, nie wyszło mi. Powinna być to muzyczka z Odysei Kosmicznej. <laughs> Jak ktoś kojarzy, to sobie może podłożyć. Tam uwaga. Szmaciarz z BBG. Zdychaj, szczurze. Czekamy, będzie drugi. Spokojnie. O, jest. Dobra. Sru. Sru. Jeszcze coś? Czasami jest też trzeci.
No i dobra, idziemy sobie na dół. Musimy sobie zrobić przejście. Przejście zrobimy sobie za pomocą działka fuzyjnego, które jest zamontowane w tym UFO. Raczej w tym latającym spodku. O, jeszcze mówiłem, że jest trzeci. Żegnamy. No, spokój tam. Bo w ryj. Po aktywowaniu tej dziwnej windy wjeżdżamy do środka UFO. Znaczy, latającego spodka. Kurde, znowu się porąbało. No, tak to w ogóle wygląda. Powiem wam, całkiem nieźle. Bardzo fajny pomysł mieli autorzy gry. Bezbłędnie po prostu ten środek wygląda. No świetnie. Stanowisko dowodzenia, proszę bardzo. Dobra, skanujemy sobie. Hopla. Idziemy na stanowisko dowodzenia. I aktywujemy, no właśnie, broń fuzyjną. Teraz szybko. Tutaj i tutaj.
Firing sequence.
Nie strzelajcie się z nimi. Szkoda czasu. Teraz patrzcie na to. Żegnamy ozięble. I w ten sposób otwieracie sobie drzwi na górę. Idziemy sobie tędy. I tutaj uwaga. Będzie trzech palantów. Jeden będzie wchodził po schodach, a dwóch będzie z tyłu za barykadą taką mini. Dobra, bierzemy tego. Nara. Teraz szybka akcja. Granacik. A, trochę mnie szarpnęli, ale na szczęście nic poważnego. Zabieramy energię, życie, cokolwiek. Amunicję i skanujemy. Drugie dokumenty. Jedziemy dalej. Teraz na te drzwi uwaga. Gdy one się zaczną otwierać... O! Proponuję wycofać się tutaj. To jest wasze stanowisko okopowe. I z niego będziecie... O, ostrzeliwywać. Leżysz tam. Uwaga, będzie drugi. Proszę bardzo. Okej, czasami jeszcze przychodzi jeden, więc warto się przyczaić, żeby nie było potem jajców. Ale coś widzę, że mi na razie nie wychodzi. No to bardzo dobrze. Coś tu jeszcze jest? Amunicja. Zabieramy. I idziemy. Idziemy do tego rogu. Teraz uwaga. Snajperka. Jeden łepek. Szukamy następnej ofiary. Tam jest następna ofiara. Drugi łepek. Po drugiej stronie może się kręcić jeden lub dwóch. O, jest. Proszę bardzo. Czekamy, aż się pojawi.
I jeszcze polujemy na jednego. Nie idzie? Nie idzie, dobra. Tam chyba jest. Dobrze. Pokaż się, szmaciarzu. Okej, to też jeszcze nie są wszyscy. Snajperka jeszcze wam się przyda. Idziemy sobie tutaj i uwaga na lewą. O właśnie, o właśnie. A to szmaciarz. Do piachu. Teraz jest czysto. Gramy dalej. Zmieniamy broń. Tak w ogóle. Jakby się ktoś pytał. Tam musimy przejść. Jak tam przejść, to zaraz się dowiecie. Nie jest to jakoś specjalnie skomplikowane. Ja się tylko poczaję, bo mam dziwne wrażenie, że... O właśnie. O właśnie. Mówiłem, jeszcze coś zostało. Tam jesteś. Dobra. Idziemy tutaj. Trzecie dokumenty do zeskanowania. A zarazem trzecia rzecz na tym poziomie. Zostały nam jeszcze dwie, tak? Dobrze liczę? Odpalamy to. Tam uwaga, działko. W momencie, gdy wciśniecie ten przycisk, to działko stanie się aktywne i będzie do was strzelać. Będziemy je rozwalać. Dobra, będziemy je rozwalać sukcesywnie. W międzyczasie uważając, bo tam o z góry wychodzą. O, już zaczynają balangę. To są bandyci normalnie, ja nie wiem. Jeden łepek. A, jedna świnka poszła na spacer. Druga świnka poszła na targ. O. A trzecia świnka poszła na pokera. Ha. Jeszcze chyba jedna świnka została. Uwaga na to działko tak w ogóle. Nie wychylajcie się za bardzo. Bierzemy BBG i ładujemy w górną część. Ładujemy, dopóki działko właśnie nie padnie. Czysto, moi państwo. Teraz tak, możecie się próbować dostać tędy. Można próbować przeskoczyć, ale nie polecam. Droga w dół jest dosyć daleka. Ta. No. Bezpieczniejszym sposobem jest przejście dookoła. Wracamy się więc. O, tutaj. Skaczemy sobie na UFO. Nic nie ma? Bardzo dobrze. Idziemy sobie na tą platformę.
No. No. Hopla. Dobra. Tu można ją aktywować, a ja to zrobię swoim sposobem. Geronimo! Cholera. Dobra, prawie się zabiłem. <laughs> Ha, ha! Miało być fajnie i atrakcyjnie. Normalnie tutaj można zjechać windą, nie? No, oczywiście ja znowu muszę wydziwiać. Nieważne. Idziemy sobie dalej, tak? Wow! Leżysz. Głupie krzesło. Tam jest jeden. Cholera, tak go nie trafię. W ten sposób też. A. Dostał. Jeszcze coś zostało? Tak, tam zostało coś. Wow, żyje. Nie będę się z nim brandzlował. Jedna świnka. I druga świnka. Już czysto? Mogę wejść na górę? Dzięki. Idziemy sobie tutaj. Tym razem aktywujemy podnośnik. Od razu chowamy się tutaj. Wow, co to jest? No ty szmaciarzu. Jakiego nie zauważyłem? Coś tu kurde jest nie tak. Tutaj w razie czego życie macie, możecie sobie zebrać. Dobra, wchodzimy sobie na górę. Kamera nie strasz. Do zeskanowania ta konsola, komputer, cokolwiek. Wchodzimy sobie tędy. No i uwaga. Pierwsza. I druga świnka. Uwaga na granat. No, nie rzucił. Skurkowaniec jeden, no. Dobra, sprawdzamy wszystko. Czy tu nie ma czegoś fajnego? Amunicja, dziękuję. Idziemy sobie dalej. Teraz uwaga. Teraz uwaga, tu będziemy mieli dwóch. Jeden. Drugi. Bardzo dobrze. Idziemy sobie dalej.
Cole, this is Bridges. Do you read?
No.
Your transponder signal is weak, but we see your position is close to the objective.
Mhm.
Keep going and get that comm station operational. We need to know what's going on down there.
No. Tu uwaga na dole.
Bridges, out.
Tu uwaga na dole, jeszcze jeden będzie. On jest skitrany o tutaj z tyłu. Dobra. Zabieramy co się da. Idziemy sobie tędy. No i wsio w tym levelu.